No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Was powitać w kolejnym poradniku. Tym razem chciałbym Wam wszystkim pokazać, jak się robi defragmentację dysku. Przynajmniej gdzie to znaleźć, gdzie to uruchomić. I otóż po co nam defragmentacja dysku? To mogę usunąć. Defragmentacja dysku przydaje się, gdy na przykład mamy jakiś, powiedzmy, nie wiem, pendrive, mamy nawet na zwykły PC komputer. Jeżeli często na nim zapisujemy dane, usuwamy, wiecie, taki miszmasz, po prostu dysk się nam zaśmieca i powstaje coraz więcej syfu na nim, przez co komp może działać wolniej, a dysk jest przez mniej wydajny. Także znowu mój dysk podzielono na trzy partycje. Bierzemy sobie partycję D tym razem, chyba ostatnio była E, ale nie jestem pewien. I klikamy właściwości, ponownie narzędzia. To jest bardzo wszystko podobnie jak uruchamianie ScanDisku. I tu mamy opcję defragmentuj dysk. Klikamy to i jak widzicie, tu nam pokazuje, który dysk mam zdefragmentować, który mam sobie, jak najprościej mówiąc, poukładać. To poukłada nam, na przykład jeżeli mam jakieś dziury w klastrach i tak dalej, to nam wszystko poukłada. Klikamy defrag, wybieramy dysk oczywiście. Klikamy defragmentuj dysk i to nam zajmie, no zależy od tego, jaki mamy dysk, ile mamy na nim śmieci, może zająć naprawdę dosyć sporo czasu lub potrwać dosyć krótko. Także ja nie będę tego robił u siebie. Chyba nawet nigdy tego nie robiłem u siebie. No ale cóż, na razie mój komp działa zadowalająco, nie mam żadnych spadków wydajności, ani nic w tym stylu, nie jest zamulony. Także po prostu nie widzę powodu, żeby to robić. Ale jeżeli zauważycie, że wasz komputer chodzi po prostu wolniej, dysk jest, nie wiem, jakiś taki zamulony, najłatwiej to chyba zobaczyć, jeżeli kopiujemy co jakiś czas pliki o podobnej wielkości z komputera lub z pendrive'a do komputera, bo wtedy będziemy widzieć, że on będzie to robił teoretycznie wolniej. Aczkolwiek czy tak jest, nie wiem, w praktyce nigdy się temu nie przyglądałem. Także jak widzicie, tak można zrobić defragmentację dysku, inaczej poukładać go sobie. Ja tutaj już pozamykam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik był owocny. Oczywiście są to poradniki dla osób, które nie mają zielonego pojęcia o komputerach. Osoby, o których mówię, wiedzą o tym, do kogo to się tyczy i tak dalej, i tym podobne. Także życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.